Cześć kochani, tu Candymona. Dziś witam się z Wami po nieco dłuższej przerwie niż zazwyczaj, z tego względu, że przez ostatnie tygodnie bardzo mocno chorowałam i niestety, ale nie byłam w stanie nagrywać dla Was filmów, a te filmy, które miałam już wcześniej przygotowane, już mi się niestety skończyły. Tak więc musieliście teraz troszkę dłużej poczekać, ale mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. W każdym razie dzisiaj jest już troszkę lepiej, w miarę dobrze się czuję. Jak słyszycie, z gardłem też jest już w miarę ok, chociaż jeszcze nie brzmi to tak jak zazwyczaj, ale mam nadzieję, że tragedii też nie ma. Na pewno jest o wiele lepiej niż było dzień czy dwa dni temu, tak więc już jestem faktycznie w stanie coś do Was powiedzieć i coś nagrywać. Tak więc dzisiaj mam dla Was Wasz ulubiony temat, czyli temat paznokci hybrydowych. Tym razem cały mój manicure wykonałam na lakierach jednej marki. Jest to marka Provocater, czyli marka, której jeszcze do tej pory u mnie na kanale nie było. Jest to u mnie nowość, po raz pierwszy miałam okazję właśnie stosować te lakiery i dlatego też zobaczycie, jak się sprawdzają, jak się nimi maluje, jakie mają krycie. Wszystko oczywiście zobaczycie w trakcie filmu. I dodatkowo też postanowiłam wykonać zdobienie, rysunek, który namalowałam tylko i wyłącznie samymi hybrydami, bez użycia żadnego żelu. Tak więc na koniec jeszcze opowiem Wam o różnicach pomiędzy malowaniem właśnie hybrydami, a malowaniem żelem. Myślę, że to też będzie dla Was coś ciekawego, szczególnie jeżeli właśnie jeszcze na tym się za bardzo nie znacie. Tak więc, żeby nie przedłużać, przechodzimy od razu do paznokci. Przygotowanie paznokci do hybrydy standardowo rozpoczynam od nałożenia na skórki żelu, który ułatwi mi ich odsunięcie. Staram się jak najdokładniej odsunąć skórki przy pomocy drewnianego patyczka. Następnie przemywam paznokcie cleanerem po to, aby usunąć nadmiar żelu. Przechodzę do matowienia paznokci. Pamiętajcie o tym, aby dokładnie zmatowić płytkę paznokcia, zwłaszcza przy skórkach oraz na końcówce, z tego względu, że w tych miejscach hybryda najczęściej lubi odchodzić. Mimo wszystko nie przesadzajcie z matowieniem, ponieważ płytka ma być tylko delikatnie zmatowiona, a nie spiłowana. Ponownie przecieram paznokcie wacikiem nasączonym cleanerem. Jeżeli macie ochotę, to możecie zastosować mój trik na łatwiejsze zdejmowanie hybrydy, czyli nałożyć bazę peel off na środek płytki paznokcia. Teraz przechodzimy do nakładania bazy hybrydowej. Staramy się dokładnie pokryć nią całą płytkę paznokci, nie zapominając o zabezpieczeniu wolnych brzegów. Po utwardzeniu możemy przejść do nakładania kolorów. Ja zdecydowałam się wykorzystać aż cztery różne kolory po to, aby stworzyć kolorową wiosenną stylizację. Zaczynam od koloru różowego z numerem czterdzieści. Następna jest mięta numer sześćdziesiąt sześć.
Teraz sięgam po biel, czyli odcień zero jeden. I na koniec numer trzydzieści siedem French Rose, który jest takim różowym nudziakiem. Przed kolejną warstwą warto raz jeszcze odsunąć skórki, ponieważ dzięki temu będziecie mogli dokładniej nałożyć lakier. Jak widzicie, wszystkie kolory, które wybrałam, po dwóch warstwach wyglądają na paznokciach już całkiem ładnie, natomiast do pełnego krycia nakładam jeszcze trzecią warstwę. Na koniec pozostało nam tylko pokryć paznokcie topem hybrydowym i ja, jak widzicie, mam tutaj top No Wipe, czyli top, który nie posiada warstwy dyspersyjnej, dzięki czemu na koniec nie musimy przemywać go cleanerem. Na koniec tylko raz jeszcze przypomnę, żebyście pamiętali o zabezpieczaniu wolnego brzegu. Oczywiście paznokcie można już tak zostawić, ale ja zdecydowałam się wykonać jeszcze zdobienie. Na początek wymieszałam szary lakier z numerem pięćdziesiąt dziewięć z bielą. W ten sposób uzyskałam jaśniejszy odcień. Przy pomocy powstałego koloru postanowiłam wypełnić kontur mojego kota. Kiedy będziecie zadowoleni z namalowanego kształtu, utwardźcie wzór pod lampą. Ja przy pomocy ciemniejszego odcienia szarości dodaję jeszcze kilka elementów. Następnie przygotowuję sobie kropelkę czarnej hybrydy i przy pomocy cieniutkiego pędzelka rozpoczynam malowanie konturu. Następnie domalowuję kolejne elementy, takie jak wąsy, oczka czy róg. Aby dodać na tym paznokciu nieco więcej koloru, postanowiłam, że mój pusheen będzie trzymał różowe serduszko. Na koniec, żeby dodać nieco błysku, na miętowego pazurka przyklejam cyrkonię. Nudziakowego postanowiłam natomiast przyozdobić kokardką. Oba te elementy przykleiłam na żel, natomiast można też próbować na top hybrydowy lub po prostu na klej. I tak właśnie prezentują się moje gotowe pazurki. Mam nadzieję, że moje dzisiejsze paznokcie przypadły Wam do gustu. Jak widzicie, zdecydowałam się na takie typowo wiosenne kolorki, bo oczywiście przywołuję już wiosnę, mam już dość tej zimy i tego śniegu wszędzie za oknami. Mamy już tak naprawdę wiosnę kalendarzową, a zupełnie tego nie widać. Tak więc wszyscy przywołujmy wiosnę, razem ze mną przywołujcie i mam nadzieję, że też będziecie nosić kolorowe paznokcie i że ta wiosna w końcu nas odwiedzi. Jeżeli jeszcze chodzi o to moje zdobienie, to tutaj muszę zaznaczyć, że jak widzicie nie mam już kokardki z tego względu, że po prostu zdjęłam ją jeszcze tego samego dnia, bo tak naprawdę ta kokardka jest dość duża, dość odstająca I ja po prostu na co dzień nie noszę aż tak dużych dodatków, z tego względu, że one po prostu przeszkadzają, no nie oszukujmy się. Więc ta kokardka była tak naprawdę bardziej do zdjęć, żeby po prostu, wiecie, fajnie to wyglądało. Natomiast na co dzień noszę to tak, po prostu spiłowałam później ten żel, na który przyklejałam sobie kokardkę i nałożyłam kolejną warstwą topu. Tak więc tak to w tym momencie wygląda. Już tutaj oczywiście odrost też jest dość mocno widoczny, z tego względu, że paznokcie malowałam wcześniej, a po prostu nie byłam w stanie nagrać Wam tej części mówionej właśnie przez moje gardło. No niestety, ale ta choroba tak mi dała teraz popalić, że naprawdę to była masakra. Ale dobra, teraz to już nie jest w ogóle istotne. W każdym razie teraz jeszcze przejdziemy do tej kolejnej części, o której Wam wspominałam, czyli różnice pomiędzy malowaniem lakierami hybrydowymi, a pomiędzy malowaniem żelami. Jeżeli chodzi o hybrydy, to one są zrobione w taki sposób, że mają się tak jakby samopoziomować, przez co kiedy malujemy nimi cienkie linie, to te linie mogą nam się troszeczkę rozlewać, w przeciwieństwie właśnie do specjalnych żeli do malowania zdobień, ponieważ tam po prostu możemy namalować cały wzór i nie musimy się martwić o to, że coś nam się rozleje, że ta linia nie będzie tak wyraźna, jak powinna być. Natomiast oczywiście w hybrydach również da się temu zapobiec, temu tak jakby rozlewaniu się lakieru i można jak najbardziej malować. Zresztą mogliście to zauważyć na moim filmie, że namalowałam dość mimo wszystko szczegółowy wzór i wygląda to całkiem ładnie. Tylko należy pamiętać o tym, że musicie po prostu w trakcie robienia tego wzoru, w trakcie malowania, musicie sobie tak jakby przymrażyć lakier. Czyli musicie po prostu w trakcie malowania wkładać paznokcie do lampy, chociażby na chwileczkę, na przykład na pięć do dziesięciu sekund, dzięki czemu ten lakier delikatnie się tak jakby, wiecie, zetnie już i po prostu się nie będzie przemieszczał. Więc to jest właśnie sposób na malowanie lakierami hybrydowymi. I ja kiedy malowałam ten wzór, to praktycznie co chwilę sobie przymrażałam właśnie ten wzór, żeby on mi się po prostu nie rozlał i nie zniszczył. Więc najpierw namalowałam sobie kontur kota, przymroziłam go, później namalowałam wąsy, znów wąsiki włożyłam na chwileczkę pod lampę, później domalowałam oczka, znów lampa i tak dalej, i tak dalej. Więc pamiętajcie o tym, że lakierami hybrydowymi jak najbardziej można malować wzory, można malować szczegółowe wzory. Oczywiście wszystko się da, tylko to jest właśnie kwestia tego, że tutaj po prostu musicie pamiętać o tym przymrażaniu, utwardzaniu, no bo inaczej wzór Wam się rozleje i po prostu będzie brzydki i nie będzie wyglądał tak, jakbyście chcieli, żeby wyglądał. Dlatego praca z hybrydami, jeżeli chodzi o malowanie wzorów, jest po prostu nieco trudniejsza niż właśnie praca z takimi typowymi żelami do malowania zdobień, no bo tam, tak jak mówiłam, nie musicie nawet za bardzo przymrażać w trakcie już malowania, tylko po prostu malujecie cały wzór i utwardzacie już na gotowo. Natomiast tutaj też chcę Wam zwrócić uwagę na to, że wzory, kiedy malujecie jakieś takie bardziej szczegółowe, a nie macie jakiejś takiej dużej wprawy, To mimo wszystko warto jest sobie od czasu do czasu przymrozić, z tego względu, że na przykład kiedy ja namalowałam kontur kota, a nie byłam pewna, czy mi wyjdą wąsiki, no to po prostu kiedy miałam już tę część przymrożoną, tak jakby, wiecie, częściowo utwardzoną, no to później, kiedy mi wąsy by nie wyszły, to bez problemu po prostu można sobie wziąć wacik bezpyłowy z cleanerem i po prostu zetrzeć to, co nam nie wyszło i cały ten kontur, który już był wcześniej przymrożony, już nam zostanie, on nam się nie rozmarze, a po prostu dalej możemy próbować z tą częścią, którą nam nie wyszła. Ja akurat w tym kocie miałam największy problem z tym jego takim uśmiechem, bo cały czas malowałam go tak jakby za bardzo uśmiechniętego, no i musiałam to poprawiać chyba jakieś pięć albo sześć razy, żeby <laughs> wyglądał tak, jak wygląda teraz. Więc tutaj naprawdę jest to też tak jakby plus w pewnym sensie, że sobie przymrażamy i po prostu możemy malować partiami. No oczywiście z żelem jak najbardziej również możemy sobie przymrażać i też to polecam, natomiast tak jak mówię, hybrydą też można to zrobić, tylko troszeczkę więcej jest z tym jednak zabawy. Powiem Wam, że ja w ogóle zrobiłam jedną głupotę, jeżeli chodzi o malowanie tego wzoru, z tego względu, że sięgnęłam po pędzelek, po który sięgam już od mega dawna i on jest już po prostu trochę zniszczony, więc też nie do końca wygodnie mi się nim malowało, bo on na końcu już jest tak delikatnie wygięty. Przypuszczam, że mogliście zwrócić na to uwagę, a pod ręką miałam nowiusieńkie pędzelki, właśnie tutaj z marki Provocater. Powiem Wam, że dostałam naprawdę mega fajny zestaw, ale właśnie nie miałam okazji go użyć, bo po prostu, no nie wiem, zaćmienie chyba przez chorobę, czy nie wiem przez co, że po prostu wzięłam tamten pędzel, który jest już zniszczony, ale dobra, mniejsza z tym. W każdym razie tutaj w tym zestawie mamy dziesięć pędzelków i są tu pędzelki naprawdę takie mega cieniuteńkie, więc myślę, że będą idealne do takich precyzyjnych wzorów. Jest też sonda, pędzelek jakiś taki do pyłków, czy tam do strzepywania, czy do jakichś takich, wiecie, jak chcecie sobie takie mazajki zrobić na paznokciach. Myślę, że to naprawdę bardzo fajny zestaw i na pewno będę chciała go jeszcze wypróbować, bo przypuszczam, że będzie się naprawdę fajnie sprawdzał. Tak więc to tak na szybko, jeżeli chodzi o pędzelki, chciałam Wam tylko pokazać, że też coś takiego jest tutaj dostępne w tej marce. No i to już chyba będzie wszystko, co chciałam Wam powiedzieć w tym dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i że to moje słodkie zdobienie przypadło Wam do gustu. Dajcie też znać, który kolor Wam się szczególnie spodobał, bo ja powiem szczerze, że pomimo, że jestem wielką fanką różu i oczywiście ten róż też mi się podoba, to jednak ostatnio mam fazę na miętę, więc chyba z tych wszystkich kolorów mimo wszystko to mięta u mnie wygrywa. A jak u Was? Piszcie w komentarzach i tak jak mówiłam, na dziś to już będzie wszystko. Tak więc do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!